Zanim przejdziemy do wystąpienia pani doktor Patrycji Bryczek-Wróbel, ja chciałabym jeszcze dopytać zarówno tutaj osoby z sali, jak i te osoby, które łączą się z nami zdalnie, panie Tomaszu, pani Anno i pani Patrycjo, czy są może jakieś pytania lub słowa komentarza do tej części, którą wygłosił pan Waldemar?
Żeby oddech złapał, złapali. To jest bardzo poważny problem, który kolega rektor Waldek powiedział, że większość społeczeństwa postrzega problematykę zarządzania kryzysowego przez pryzmat jednej fazy tego zarządzania kryzysowego. Jest to faza reagowania. To jest naturalne, bo ona jest najbardziej medialna, najbardziej spektakularna, tam się dużo rzeczy dzieje i z punktu widzenia mediów znakomity materiał do transmisji. Mówi się, że w mediach bad, good, bad news is good news. I coś, tak, coś takiego jest, że to się po prostu znakomicie sprzedaje, emocje, duża dynamika zmian, ale zarządzanie kryzysowe to również przygotowanie, to również odbudowa. Te cztery fazy zarządzania kryzysowego to jest poważny problem do udźwignięcia. Zajmujemy się tym, co daje natychmiastową korzyść medialną w słupkach poparcia politycznego, natomiast ta najbardziej trudna praca związana właśnie z przygotowaniem, z edukacją, później z odbudową, która jest siermiężna, tru-, trudna, niemedialna, to się bardzo źle sprzedaje. Byliśmy kiedyś na takim chyba spotkaniu z ministrem, gdzie no pięć sześć lat ciężkiej pracy i, i mnóstwo dziennikarzy. I mówię, że to w zasadzie wykonanie tej pracy to jest siermiężna praca przez pięć lat dużego zespołu ludzi, żeby odbudować jakiś element środowiska, imienia. No, dziennikarze no, w zasadzie nie byli kompletnie zainteresowani tą siermiężną, ciężką pracą, bo to się słabo sprzedawało, to się słabo w mediach sprzedaje, że ktoś solidnie, duży zespół ludzi kompetentnych pracował na, na rozbudowie. Gdyby ktoś się tam w cudzysłowie rozebrał, jakiś skandalik maleńki, coś, ktoś gaśnicę by użył, proszę bardzo. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, proszę Państwa, yy, mamy dopuszczenie do informacji klasyfikowanych. Tam te cztery klauzule zastrzeżone, poufne, tajne, ściśle tajne. Wiecie Państwo, że każdy polityk, który wygrywa wybory, y, otrzymuje z automatu dostęp do informacji tajnych. Coś niesamowitego. Dopiero gdy gdzieś tam wbija się w komisję dotyczącą obronności, dopiero jest weryfikowany. Kasus Brauna, no to jest po prostu policzek dla naszego systemu obrony i ochrony różnego rodzaju tajemnic wrażliwych dla funkcjonowania państwa. Polityk wygrywający wybory z automatu dostaje zgodę, dostęp do informacji tajnych.
Wysoko, bardzo wysoko. Jeszcze jest oczko wyżej, ściśle tajnych, ale to tajne to jest już bardzo głęboki wgląd w różnego rodzaju tajemnice, wrażliwe dla funkcjonowania kluczowych elementów, czy infrastruktury, czy obiektów, czy procesów żywotnych dla danego państwa. Pracujemy nad tym, ale to jest długa droga jeszcze, żeby to wyprostować, ten zakręt. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos?
Ja, jeżeli można krótko, bo tutaj Waldek powiedział właśnie o tej infrastrukturze krytycznej i, i tutaj bardzo słusznie powiedział, że tak naprawdę to krytyczne są usługi. Jeżeli będzie to nawet złota elektrownia i nie będzie produkować energii, to nie będzie infrastruktura krytyczna, to ona będzie nam niepotrzebna. Tylko pracujące obiekty, które świadczą usługi na rzecz społeczeństwa, tym samym na rzecz funkcjonowania państwa, tylko wtedy są krytyczne. Więc tutaj to takie czasem niezrozumienie, które dziennikarze przekazują. I jeszcze jedna uwaga, bo tutaj podałeś wątpliwość, czy po co to właściwie ta ochrona ludności, jeżeli mamy zarządzanie kryzysowe. Bardzo dobrze jest powiedziane, zarządzanie kryzysowe. To jest tylko zarządzanie pewnymi procesami, a ochrona ludności, według mnie, ja uważam, że ochrona ludności jest potrzebna, ta, która będzie dysponowała siłami, a więc obroną cywilną, bo katalog zadań, jakie ma do zrealizowania obrona cywilna według tego starego, można powiedzieć, modelu, ale też modelu wynikającego z protokołu dodatkowego do konwencji genewskich, tych zadań jest bardzo dużo i zarządzanie kryzysowe nie jest w stanie sobie z tym poradzić, jak również służby ochronne, służby ratownicze, bo one, bo strażacy pójdą gasić pożary, a kto będzie wydobywał za, y, ludzi? Tutaj ta ochrona ludności, ona przede wszystkim, najważniejsza jej rola jest w okresie wojny. W czasie pokoju służby ratownicze sobie z zarządzaniem kryzysowym poradzą, natomiast w okresie wojny to jest największy problem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Zanim przejdziemy do kolejnego punktu, dopytam jeszcze, czy osoby łączące się z nami zdalnie chciałyby też zabrać głos, słowo komentarza?
Jeśli mogę, to tylko taka uwaga, tutaj yy, przysłuchuję się Państwu, czy można?
Mhm. Tak, jak najbardziej, Panie Tomaszu.
Przysłuchując się Państwu, tak, takie dwie uwagi tutaj w odniesieniu do prelegenta, który mówił o ustawie, o projekcie ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Tak, faktycznie tak jest, że strażacy, taki jest pierwszy zamysł, że strażacy mają prowadzić szkolenia dla poziomu centralnego, natomiast pozostałe uczelnie mundurowe państwowe między innymi mają prowadzić szkolenia dla starostów i, i samorządowców. To, to faktycznie taki zamysł jest, jeśli chodzi o, o kwestię mm, tych szkoleń. Co prawda nie ma jeszcze programów, nie ma takich szczegółowych wytycznych, w jaki sposób to należy realizować, ale, ale to jest. Natomiast tutaj w kontekście też infrastruktury krytycznej to chciałbym jakby zauważyć, że swego czasu w ministerstwach była, w ministerstwie, w ministerstwach była rozważana koncepcja, żeby trochę postrzeganie tej infrastruktury krytycznej zmienić, żeby na wzór amerykański bardziej koncentrować się na usługach, czyli nie w kontekście jakby no, w takim wymiarze infrastrukturalnym, a bardziej na wymiarze usług. Jeśli faktycznie to by weszło w życie, to myślę, że to postrzeganie infrastruktury krytycznej, w ogóle rozumienie infrastruktury krytycznej bardzo zmieni. Oczywiście z tym związane są też pewne trudności i problemy, bo będzie więcej podmiotów zaangażowanych w ochronę tejże infrastruktury krytycznej rozumianej jako dostarczanie usług kluczowych dla społeczeństwa i dla, dla państwa. I myślę, że wówczas to też stworzy pewien obszar czy, czy przestrzeń, w której no, będzie musiało więcej podmiotów być zaangażowanych, a to będzie rodziło kolejne pewnie problemy, czy też implikowało kolejne trudne decyzje związane chociażby z środkami finansowymi, bo wspomnę tylko, że dzisiaj samorządy lokalne borykają się przede wszystkim, małe samorządy lokalne borykają się przede wszystkim z brakiem środków na zarządzanie kryzysowe i nawet jeżeli ten włodarz jest świadomy tego, czym są zagrożenia, jak należy kształtować odporność chociażby wspólnoty samorządowej na, na współczesne zagrożenia, to po prostu nie ma fizycznie pieniędzy na to, ponieważ tutaj na przykładzie nawet Szczytna to są kwoty kilku tysięcy złotych, co, co praktycznie niezbyt, no nic praktycznie nie można z tego zrobić. Tak? I to jest, myślę, problem. Mam nadzieję, że jakby się zmieniała ustawa o zarządzaniu kryzysowym, to ten model finansowy się zmieni, ponieważ ustawa o ochronie ludności, przypomnę, była od dwa tysiące dziewiątego roku, był pierwszy chyba projekt, a wszystko się rozbijało do dnia dzisiejszego o finanse. Między innymi środowisko samorządowców blokowało, czy też wyrażało swoje obawy związane z finansowaniem, natomiast no, wojna na Ukrainie jakby zmieniła troszeczkę nastawienie do tego. Natomiast pytanie jest kluczowe, jeśli nie byłoby tych wydarzeń na Ukrainie, to czy dzisiaj byśmy mówili o ochronie ludności, obronie cywilnej w takim kształcie, jak jest procedowana? Mam tu na myśli głównie finansowanie, bo ja odnoszę wrażenie, że jeżeli tego finansowania nie będzie, to to będzie bardzo wiele zapisów, które nie, nie wejdą w życie po prostu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Panie Tomaszu za ten głos. W takim razie, jeżeli nie ma więcej komentarzy, to chciałabym przejść do kolejnego punktu naszego programu.